Cześć, witam Cię bardzo serdecznie dzisiaj z pozycji jak jedna z francuskich dziewczyn w filmie Titanic, gdzie Leonardo DiCaprio był malarzem, natomiast cóż, nie mogę się powstrzymać przed tym relaksem, śpieszną, piękną bryzą, a która tutaj mnie troszeczkę inspiruje, relaksuje. A zapraszam Cię na kolejny odcinek Janek przy piwku, czyli o rozwoju osobistym na luzie. Jak pewnie się domyślasz, nazywam się Janek i temat, który dzisiaj chciałem na Ciebie poruszyć, jest chyba dosyć istotny, bo ja osobiście zatytułowałbym ten odcinek Największy skarb. Brzmi ciekawie? Nie, wcale nie mówię o Twoim rowerze z komunii, czy pamiętniczku, w którym zapisywałeś jako nastolatek złote swoje myśli. Chodzi mi o innych ludzi, bo ja uważam, że największym skarbem są a inni ludzie. Mówi się, że nie mam pieniędzy, bo nie wiem, jak zrobić biznes, czuję się samotnie. Powiedzmy sobie szczerze, jesteśmy istotami stadnymi i nie ma co ukrywać, że jest inaczej. Ja miałem taki epizod w swoim życiu, który już znasz z wcześniejszych odcinków Janka przy piwku, że kompletnie się zafiksowałem na punkcie komputera, gier komputerowych i wirtualnej rzeczywistości. Zamiast robić cokolwiek w świecie rzeczywistym, byłem bohaterem ratującym miliony istnień, a w różnego rodzaju uniwersum, od Mass Effecta po Gwiezdne Wojny, Dragon Age i tam dalej, bo nie będę tu robił wielkiego reklamu, wielkiej reklamy różnych gier, które zdarzyło mi się przez te lata przejść. Na zewnątrz byłem nikim, byłem cieniem, a, a dziś zdaję sobie sprawę po wielu latach, że inne osoby to prawdziwy skarb. I to nie mówię tylko pod kątem biznesowym, ale też pod kątem twojego dobrego samopoczucia, pod kątem tego, jak ty się czujesz, jak chcesz, żeby inni się czuli w twoim towarzystwie. Ja też później po raz drugi popełniłem straszny błąd, przed którym chcę cię przestrzec, a mianowicie pochłonąłem się całkowicie w pracy. Oddałem się całkowicie biznesowi, nie miałem czasu dla nikogo, odrzucałem połączenia, odrzucałem spotkania, bo rozwijałem firmę, bo kolejny wielki projekt, kolejne wielkie spotkanie, tutaj trzeba z deadline'em się wyrobić, tutaj Microsoft dzwoni, że chce współpracę, tu ktoś tam i zamiast tak naprawdę wyjść, chociaż pogadać, chociaż o to przysłowiowe piwko usiąść i e, podyskutować, to siedziałem, pracowałem, często nawet nie dosypiałem i w pewnym momencie telefony dzwoniły coraz mniej, aż przestały dzwonić w ogóle. No nie dziwne, no bo skoro ktoś nie ma dla mnie czasu raz, piąty, dziesiąty, no to w końcu sobie myślę walić flyera, nie będę do niego dzwonił, niech się buja. No i tak spora część osób sobie o mnie pomyślała, czego oczywiście nie mam im za złe, bo pewnie w analogicznej sytuacji zachowałbym się dokładnie tak samo i też bym się po prostu postarał z nimi jak najszybciej pożegnać. A Ja w końcu się obudziłem, bo projekty się pokończyły, ludzie przestali e, wydzwaniać, czy pokończyły. No, zwolniło tempo, miałem więcej wolnego czasu i okazało się, że nie mam się z kim spotkać. Że nie mam się z kim spotkać, nie mam z kim pogadać, bo wszyscy nagle nie mają czasu, albo gdzieś są na wyjazdach, albo już sobie o mnie zapomnieli i sporo czasu, sporo czasu i energii kosztowało mnie odzyskanie tego grona znajomych. Nie wszystkich mi się udało, natomiast sporą część tak. I muszę przyznać, że to był chyba jeden z najgorszych błędów, bo tak jak już wiesz, miałem przygodę i z narkotykami, a i gdzieś tam papieroski sobie popalałem, i byłem imprezowiczem, i parę innych głupich rzeczy, a takich jak gry komputerowe w nadmiernej ilości zdarzyło mi się w życiu robić. Ale to, czego chyba najbardziej żałuję, jeżeli w ogóle mógłbym powiedzieć, że czegoś żałuję, to zdecydowanie tego, że odpuściłem sobie znajomych. Że odpuściłem sobie znajomych, bo a wiem, jak bardzo ich też skrzywdziłem tym brakiem zainteresowania czy czasu z mojej strony. Miałem wtedy taki dziwny, dziwny pęd za, za sukcesem, za pieniądzem, a i gdzie ten pieniądz się już pojawił, to, to poczucie sukcesu wcale nie było takie duże, jak mi się wtedy wydawało, jak chciałem, żeby, żeby było, jak poczuwałem się, że będzie. Także to, co dziś chciałem Ci powiedzieć, to to, że ludzie są tak naprawdę największym skarbem, jakkolwiek by to płytko nie zabrzmiało, a tak jak trochę moja poza i a, <laughs> ustawienie, ale no naprawdę, pomimo że plaża jest kamienista, to leży mi się tu świetnie, bardzo wygodnie i chyba po nagraniu pozwolę sobie dokończyć to piwko i troszeczkę się tutaj poopalać, bo naprawdę świetne miejsce, genialna pogoda. Ale do czego zmierzam? Do tego, że już abstrahując od tego, że dobrze się czujesz, kiedy masz wokół siebie innych ludzi i możesz sobie z nimi podyskutować i spędzić fajnie czas i po prostu podzielić się swoimi troskami, o tyle biznes tak naprawdę nigdy nie tworzą firmy. Bo ludzie nie ma, mówią, że nie mają pieniędzy, nie mają czasu, a, a prawda jest taka, że nawet nie mając własnej firmy możesz zarabiać, możesz zacząć działać. Ja też tak funkcjonowałem, jak poprzez pośrednictwo. To jest troszeczkę inny zupełnie sposób myślenia, a na zasadzie ktoś e, na przykład robił płoty. Ja wiedziałem, że on robi płoty, byłem u znajomego, znajomy mówi, że szuka kogoś, kto robi płoty, mówiłem tamtemu znajomemu, a, że mam tutaj dla niego ofertę, sam brałem procent prowizji i nagle pieniądze się pojawiały. Dzięki umiejętności, umiejętności, której się nauczyłem, umiejętności interakcji z innymi ludźmi, zacząłem też zarabiać całkiem fajne pieniądze. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to ma taką piękną, profesjonalną nazwę jak networking i można z tego robić wielkie spotkania. Po prostu e, to było takie trochę e, taniej, taniej kupię, drożej sprzedam, chociaż tutaj bardziej to było na zasadzie pośrednictwa, ale tak sobie to wtedy po prostu postrzegałem. I przez to, że gdzieś tam imprezowałem, znałem ludzi, byłem towarzyski, mogłem na pośrednictwie zarabiać, ale nawet później, później, jeżeli poświęcisz ten czas, nauczysz się nie odpuszczać mm, kontaktów towarzyskich, będzie ci łatwiej załatwić wiele rzeczy, bo jedno, od czego się nauczyłem, czego nauczyłem się a w swoim życiu, ucząc się od osób bogatych, osób, które w biznesie osiągnęły ogromny sukces, to to, że ci ludzie zawsze charakteryzują się ogromną ogromną, nie, może nie ogromną, a ogromnym a takim rozeznaniem w relacjach interpersonalnych. Oni wiedzą, jak się zachować, wiedzą, jak zagadać, wiedzą, kiedy powiedzieć komplement. Kiedy z nimi porozmawiasz, to okazuje się, że oni odbywali tysiące godzin różnych rozmów, nie zawsze tak było, nie zawsze taki dar mieli, przerabiali, budowali tą pewność siebie, uczyli się i z tej nauki teraz korzystają. I tak naprawdę każda, każda z tych osób gdzieś z tymi innymi ludźmi musi rozmawiać. I lubi to. Ja dlatego na siebie nagrywam ten film, dlaczego sobie tutaj leżę na plaży, dlatego prowadzę szkolenia, bo nie wyobrażam sobie życia bez rozmowy z innymi osobami, gdzie kiedyś tak naprawdę mój własny komputer był dla mnie całkowicie wystarczającym narzędziem, a żeby wieść, jak wtedy mi się przynajmniej wydawało, szczęśliwe i pełne radości życie. Dziś, gdybym sobie leżał tak sam na tej plaży bez nikogo, to wcale by mi tak fajnie nie było. Może jakbym wypił takich piwek, jako że to są małe, no to pewnie z szesnaście, no to byłoby mi fajnie, ale na drugi dzień miałbym kaca i wcale tak dobrze bym się nie poczuł. Wcale bym taki szczęśliwy nie był. A dzięki temu, że mam, mam znajomych, mam przyjaciół, a umiem się z innymi ludźmi tutaj a, w interakcję, <laughs> umiem z innymi ludźmi w interakcję wchodzić, ale to dziwnie zabrzmiało. Po prostu i umiem z innymi utrzymać kontakty towarzyskie, jestem o wiele szczęśliwszy i ten filmik, to nagranie zrobiłem dla ciebie, ten odcinek Janka przy piwku, a nagrałem dla ciebie tylko pod jedną bardzo konkretną refleksję. Czy aby na pewno nie jest tak, że sobie troszeczkę poodpuszczałeś, czy nie jest tak, że ci ludzie wokół ciebie nie istnieją, bo masz teraz ważniejsze cele? Ja nie mówię, że masz być na każde zawołanie i być takim popychadłem, które zawsze i wszędzie dla wszystkich ma czas, ale też z drugiej strony właśnie tak jak ja, gubiąc się i czasu nie mając dla nikogo, szczęśliwy nie będziesz. Nigdy. Nawet gdy będziesz sobie już mógł pozwolić na to piwko przysłowiowe nad brzegiem, a tutaj to jest chyba zatoka, no tam dalej oczywiście morze, to wcale takiego szczęścia w tym wszystkim nie będzie i radości i spełnienia i raczej można powiedzieć, że a, będziesz wiódł dosyć smutne życie. Przecież już nawet w dzieciństwie w szkole dostaliśmy tą opowieść wigilijną, która powinna nas tego nauczyć, a mimo to ja i wiele osób niewiele nauki z tej opowieści wigilijnej wyniosło, więc może zamiast opowieści wigilijnej Janek przy piwku zainspiruje cię do tego, czego opowieści wigilijnej się nie udało zrobić, czyli nie pieniądze przede wszystkim, nie sukces przede wszystkim, ale to inni ludzie są tym, co nadaje naszemu a, życiu sens istnienia i dlatego temu filmowi również inni ludzie nadają sens istnienia, także jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to daj proszę łapkę w górę, większa ilość osób będzie mogła go zobaczyć, zrób share na swoim Facebooku, dzięki czemu też większa ilość będzie mogła osób go zobaczyć. Zasubskrybuj nasz kanał, aby móc a, zobaczyć inne materiały wideo, dla, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Napisz komentarz, żebym dowiedział się, co myślisz o tym nagraniu, a, i przetestuj pierwsze trzy dni programu Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni. Będziesz miał okazję zobaczyć, o co tyle szumu. A tymczasem jeszcze raz, Twoje zdrowie, żegnam Cię, idę się troszeczkę poopalać. Jak zawsze, miej dzisiaj wspaniały dzień. Trzymaj się, cześć.